To się zapytam. Kim ty majster jesteś? Bo mi cały czas udeptujesz tu kurwa wszystko cały czas.
Ja tu udeptuję?
Tak, no a jak tu stoi?
No stoję, no i...
No, udeptujesz mi śnieg. Będę się wszystko odśnieżyć.
No to nie mogę... No dobrze, a ja nie mogę stać tu?
No ale stać, a nie chodzić w tej we w tej we w tej we.
A, no ale po co? No peronie, żeby się przejść, nie?
No ja mam zdjęcie zrobione, także w razie czego jak ja dostanę audyt, ja wyślę zdjęcie. Pana na rejestracji samochodu.
No dobrze, no ale co ja takiego robię, że chodzę po peronie?
Tak.
A pan mi zdjęcia robi? Jakim pan jest?
Pracownikiem to jest moja stacja.
Pana stacja prywatna. A jak przyjdą ludzie i będzie padał śnieg, to pan też ich wygoni? Na pociąg? No właśnie, to o co panu chodzi?
Ale pan mi cały czas udeptuje. Utrudnia mi pan sprawę.
No dobra, no stoję w miejscu.
No dobrze.
No.
Pan chodzi w tej we w tej we.
No raz się przeszedłem do końca i wróciłem.
Pierwszy raz. Ostatnio tak samo pan stoi przy pociągu, robi zdjęcia.
No.